Spróbujmy teraz przejść do roku 80., kluczowego dla dzisiejszej sytuacji Polski, do strajku, który wybuchł na Wybrzeżu. Jaka była atmosfera przed wybuchem tego strajku?
No po Polsce już błądził krótki strajk, zaczęło się Przeworsk, prawda, Przemyśl, Rozwadów, Lublin, Warszawa. Strajki doszły już do Tczewa, a wychodząc z pracy spotykałem kolegów z WZZ-ów, że podchodzili, pytali się, to Andrzej, kiedy my zaczynamy? I ja mówię, wiecie, jak my zaczniemy, to porządnie, a nie na 2 godziny. Nie? Czyli na Wybrzeżu było oczekiwanie. No teraz jak z naszej strony to wyglądało? Nie jest to błaha sprawa wezwać ludzi, u których się zdobyło zaufanie do strajku. Wtedy przyjmuje się całą odpowiedzialność za wyniki, prawda? Natomiast sposób gaszenia tych strajków i ich powstawaniu, no budziło wątpliwości, że tutaj chyba gdzieś elementy władzy w tym coś rozgrywają. No i teraz, czy dać się sprowokować, czy nie, i czy... No mieliśmy ten dylemat. Jak zwykle dylematy rozwiązała za nas bezpieka. To było zwolnienie Anny Walentynowicz. W odpowiedzi na zwolnienie Anny Walentynowicz WZZ wydały apel o obronę Anny Walentynowicz, która się dzisiaj Anna, jutro ty, i wezwanie do obrony, a do tego była podpięta krótka instrukcja, jak strajkować. No i 14, gdy to zostało rozdane ludziom idącym, to stanęła stocznia, następnego dnia stanęło już kilkanaście dużych zakładów w strajku.
A czy byliście w stanie opanować to? Mówił pan o odpowiedzialności za strajkujących. Czy byliście w stanie, no, stanęła stocznia, potężny zakład, inne zakłady. Czy jakoś byliście siłą sprawczą?
No niewątpliwie nie ma się co wypierać. <laughs> Nie ma się co wypierać. Myśmy się dopiero w czasie strajku jakby zorientowali, jak szerokie wpływy miały WZZ-y. Gdy ja w pierwszym dniu strajku przyszedłem na bramę stoczni, powiedziałem nazwisko. Pierwszy raz tych ludzi widziałem, a oni mówią, to dobrze, że jesteś, mówi, to masz opaskę, żeby się nikt nie zaczepiał. Czyli No myśmy wydawali pismo Robotnik Wybrzeża. No w niewielkiej ilości, wyszło tylko 8 numerów, ale okazało się, że to pismo wędrowało z rąk do rąk bardzo szerokim kręgiem i nasze nazwiska były znane. Teraz czy byliśmy w stanie opanować? Nie wiem, nie trzeba było nic opanowywać. Ludzie, jak się okazało, mają załogi zupełnie określony pogląd, jak to robić, całkowicie z naszym zbieżnym. Myśmy nie przyszło nam do głowy, że cokolwiek trzeba korygować. A zresztą w naszym przekonaniu, nawet jeśli ludzie mają gorszą koncepcję, ale są do niej przekonani, to jest to koncepcja lepsza niż koncepcja teoretycznie lepsza. Ale w strajku, no w strajku naprawdę, no to można powiedzieć, że początek strajku sierpniowego można by dać jako dowód działania opatrzności, <laughs> ingerencji opatrzności w nasze działania. Wtedy wszyscy robili to, co trzeba, nie mając czasu się ze sobą porozumieć. I tak na przykład jak Wałęsa zerwał strajk trzeciego dnia, to było zresztą zaplanowane, bo rozmawiałem, już nie żyje ten pan, prawdopodobnie wysoko gdzieś z hierarchii PZPR-u. I on mówi, że pierwszego dnia był na stoczni i pytał się Wałęsy, czy pan się nie obawia, że to się za bardzo rozbucha. Na to Wałęsa mu odpowiedział, coś pan mówi, za 3 dni się hołotę zagoni do roboty. No i po 3 dniach zerwał strajk i wtedy, tak, myśmy akurat przyszli na stocznię, żeby, no już mój zakład strajkował drugi dzień i tych zakładów już było chyba ponad 60 strajkujących. Dla nas było oczywiste, że trzeba te strajki skoordynować w jakiś sposób, porozumienie komitetów strajkowych. W każdym razie, że strajk musi być skoordynowany, bo no i przyszliśmy z tą do komitetu strajkowego stoczni. Wałęsa nas na salę nie wpuścił, więc czekali i usłyszeliśmy, że Wałęsa strajk zrywa. Teraz z chwilą zakończenia strajku byliśmy na stoczni legalnie, na to był tam konkretny paragraf.
No i postanowiliśmy wtedy po prostu najkrótszą drogą do Elmoru, do tej fabryki, gdzie pracowałem. Pobiegliśmy. Załoga Elmoru znała przebieg, bo mieliśmy przez linie telefoniczne radiowęzły połączone, więc wiedzieli, co się dzieje. No i tutaj jest rzecz, która też została jakby przemilczana. W zakładzie w Elmorze, znaczy zebraliśmy całą załogę, to było 2200 osób. I ja im przedstawiłem, jak wygląda sytuacja, że po zdradzie stoczni zostały mniejsze zakłady, które nie mają szans, muszą się porozumieć, jedynym szansą ratowania strajku i zwycięstwa w strajku jest powołanie wspólnego komitetu strajkowego. Ale teraz, ale właśnie po zdradzie stoczni i my jesteśmy gotowi pójść agitować za tym wspólnym komitetem, ale po zdradzie stoczni w każdym zakładzie usłyszymy tak, mówi, stocznia nas zdradziła, a jaką mamy gwarancję, że wy nas nie zdradzicie? Więc mówię, niestety na nas padło. Musi być jeden zakład, którego cała załoga podejmie decyzję, że bez względu na represję, bez względu na to, co się będzie działo, nie odstąpi od strajku bez porozumienia z innymi zakładami. Ja mówię, na co to nam grozi? Nie tylko zwolnieniem z pracy, ale zamknięciem zakładu i co najmniej półrocznym bezrobociem. Na to musimy być przygotowani, ale na nas padło i wy teraz o tym decydujecie. I to kto jest za? I 2200 osób zebrane na placu. Podniosło się dwie ręce, potem coraz więcej, coraz więcej i okazało się, że z 2200 osób tylko dwie osoby wstrzymały się od głosu. Uważam, że to jest rzeczywiście godny za pamięci przykład solidarności. Przy naświetleniu przyszłości w absolutnie czarnych barwach. Najgorszych tych 2000 ludzi zdecydowało się narazić na te represje, żeby uratować strajk. No i myśmy wtedy ruszyli już bez pytania dyrektora, wzięli samochód, jakąś nyskę dostawczą i ruszyli w Gdańsk, wzywając na żeby przesłali delegatów do Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego. A w tym czasie, gdy wracaliśmy, okazało się, że na stoczni, już na resztkach paliwa, że na murach stoczni siedzą młodzi chłopcy z biało-czerwonymi flagami. Więc podjechaliśmy pod płot i ja pytam, jak mówi, on mówi, słuchaj, mówi, zostało nas bardzo mało, wszyscy siedzimy na płocie, żeby miasto widziało, że stocznia strajkuje, że strajk trwa. Myśmy pojechali organizować Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, a Ania Walentynowicz i Alina Pieńkowska zatrzymały resztkę strajkujących w stoczni. Nie mieliśmy czasu się porozumieć, nie porozumiewaliśmy się, ale właśnie mówię, każdy robił to, co należało.
Potem to centrum strajkowe wróciło do stoczni, prawda? Stocznia stała się takim miejscem obserwowanym przez całą Polskę, ba, przez cały świat.
I tak, myśmy wzywali delegatów do Elmoru, ale jak się okazało, że strajk w stoczni się utrzymał, to stwierdziliśmy, że lepiej, no stocznia, Elmor miał 2200 pracowników, stocznia 16 800. Więc był to zakład potężny, no i budzący, prawda, respekt również i poczucie siły. Więc koledzy po prostu na bramie w Elmorze tych delegatów, co przychodzili do Elmoru, kierowali do stoczni.